Hej! Jeżeli wasz szef nie pozwala wam słuchać muzyki w pracy albo rodzice ciągle mówią wyłącz to i zacznij się w końcu uczyć, to po obejrzeniu tego krótkiego wideo będziecie mieli wiele argumentów, żeby stanowczo bronić swojego prawa do słuchania, a nawet tworzenia muzyki. I może w przyszłości, używając tych argumentów, uda Wam się przekonać ich do zmiany zdania. Wszystko to oparte jest na najnowszych badaniach dotyczących wpływu muzyki na nasz mózg i całe nasze ciało. Ta wiedza jest absolutnie niesamowita. Okazuje się, że muzyka nie tylko zwiększa naszą koncentrację, zdolność uczenia się i kreatywność, ale także poprawia nasz nastrój i redukuje stres. To oznacza, że gdy słuchamy ulubionej muzyki, możemy pracować wydajniej i uczyć się skuteczniej. Ale to nie wszystko. Badania dowodzą, że muzyka może być prawdziwym źródłem inspiracji. Melodie i teksty piosenek mogą pobudzać naszą wyobraźnię, pomagać nam w rozwiązywaniu problemów. Słuchanie muzyki może również zwiększyć naszą produktywność i motywację do wykonywania różnych zadań. Ciekawe jest też to, że muzyka może mieć korzystny wpływ na nasze zdrowie. Słuchanie ulubionych utworów może przyspieszyć proces zdrowienia i zmniejszyć potrzebę przyjmowania leków. Ponadto muzyka pozytywnie wpływa też na nasz układ immunologiczny i serce. To prawdziwy power up dla naszego organizmu. Ale jak to wszystko działa? Dźwięk przenoszony jest przez powietrze i dociera do naszych uszu, gdzie jest przekształcany w impulsy nerwowe i przesyłany do mózgu. Nasz mózg ma wspaniałe sieci neuronowe, które analizują dźwięki i wydobywają z niego różne informacje, takie jak wysokość dźwięku, barwa, głos, głośność i wiele innych. Lewa półkula naszego mózgu odpowiedzialna jest za logiczne myślenie, język i liczenie, a prawa za kreatywność, intuicję i emocje. Aby mózg mógł prawidłowo funkcjonować, między obiema półkulami tworzą się coraz to nowe połączenia. W trakcie całego naszego życia powstaje ich coraz więcej, dzięki czemu generalnie się rozwijamy. Ale co najważniejsze dla nas dzisiaj, to fakt, że słuchanie muzyki sprzyja budowaniu tych połączeń, bo muzyka jest silnym bodźcem zmuszającym mózg do pracy. Do takiego wniosku doszedł m.in. Alfred Tomatis, wybitny francuski neurolog, który udowodnił, że muzyka wpływa na korę mózgową jak energia elektryczna, czyli naładowuje ją i dynamizuje do pracy. Poza tym, gdy słuchamy muzyki, w naszej lewej półkuli mózgowej dochodzi do reakcji, które korzystnie wpływają na naszą zdolność koncentracji, umiejętność zapamiętywania, rozwiązywania zadań matematycznych oraz umiejętności sprawnego, szybkiego i dokładnego wykonywania konkretnych czynności ruchowych. Natomiast w prawej półkuli aktywują się ośrodki, które są odpowiedzialne za myślenie kreatywne, naszą wyobraźnię i wewnętrzną harmonię.
Warto też pamiętać, że słuchanie muzyki ma swoje granice. Bezpieczny poziom głośności wynosi do 80 dB, a długotrwałe wystawianie się na hałas powyżej tego poziomu może uszkodzić nasz słuch. Na przykład na koncertach poziom hałasu dochodzi aż do 120 dB. Dlatego ważne jest, aby dbać o nasze uszy i słuchać muzyki w umiarkowanym natężeniu. Mówimy na razie tylko o słuchaniu, ale czy warto czasem coś zaśpiewać? Oczywiście zdecydowanie tak. Jak twierdzą amerykańscy naukowcy, śpiew nie tylko przyczynia się do rozwoju, ale także do regeneracji mózgu. Co więcej, dzięki specjalnym technikom wokalnym, na przykład chorzy, którzy stracili mowę w wyniku udaru, zdecydowanie szybciej odzyskują tę umiejętność. Zdaniem ekspertów uczenie pacjentów melodyjnego wypowiadania słów działa znacznie lepiej niż tradycyjne sposoby rehabilitacji mowy. Powiedzieliśmy już o słuchaniu muzyki i śpiewie, a co z grą na instrumentach? Jak się już pewnie domyślacie, gra na instrumentach również jest genialna dla rozwoju naszego mózgu, ponieważ integruje liczne procesy sensoryczne, wzrokowe, słuchowe, ruchowe i emocjonalne. Inaczej mówiąc, kiedy gramy na dowolnym instrumencie, to nasz mózg przechodzi dogłębny trening, który łączy ćwiczenia i całkiem niezłą zabawę. Gra na instrumencie wpływa korzystnie na pamięć długoterminową i prowadzi do lepszego rozwoju mózgu, zwłaszcza u osób, które rozpoczęły grę na instrumencie w młodym wieku. Wzmacnia też nasze umiejętności jednoczesnego przetwarzania wielu informacji odbieranych za pomocą różnych zmysłów, czyli tak zwane umiejętności multisensoryczne. Trening muzyczny powoduje ogólnie pozytywne zmiany w mózgu, wpływa też na nasze zachowanie, które staje się bardziej kontrolowane, wpływa na szybkość podejmowania decyzji i rozwiązywania problemów zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. A już w najbliższy czwartek będę miała okazję do podzielenia się z Wami niezwykłym wywiadem z jednym z najciekawszych muzyków i kompozytorów młodego pokolenia, Wojtkiem Szumańskim. Wojtek to artysta, który nie tylko tworzy oryginalne teksty, ale także rozpoczął swoją muzyczną podróż od koncertów na YouTubie, które szybko zdobyły szerokie grono fanów. Teraz jest coraz bardziej rozpoznawalny i często wyjeżdża w trasy koncertowe, ale znalazł czas, aby z nami porozmawiać. Będzie to niepowtarzalna okazja, aby poznać kulisy twórczości Wojtka Szumańskiego, dowiedzieć się, co inspiruje go do pisania tekstów i jak wygląda proces tworzenia jego muzyki. Dowiecie się również, jakie są jego największe marzenia i jak radzi sobie z wyzwaniami, które napotyka na swojej muzycznej drodze. Poza tym zagra kilka swoich utworów podczas wywiadu tylko dla Was. Już nie mogę się doczekać, aby podzielić się z Wami tą niezwykłą historią i wprowadzić Was w świat muzycznego talentu Wojtka Szumańskiego. Do zobaczenia już w najbliższy czwartek. Liczę na Was.